Drodzy Państwo, jesteśmy przy trzecim mansjonie u dworu Heroda.
Panowie i panie domu tutejszego, proszę posłuchać, co powiem nowego. Jak było, tak będzie, że w waszym domu król Herod na tronie zasiędzie i odpowiadać będzie. Ja jestem wielki hetman i sługa jego, więc proszę o krzesło na tron dla niego.
Z przypadku siadam na tron. Proszę mi podać berło jako znak mojej władzy. Siedzę na tronie w złocistej koronie. Panie hetmanie, bądźże mi w obronie. Mam moc rozkazać panowanie swoje. Przybądź, hetmanie, z jasnymi gwiazdami, któryś jest hetman marszałek.
O królu Herodzie, najjaśniejszy słońca bracie.
Co tam dla mnie za nowinę macie?
Przybyli trzej królowie na posłuchanie, jaką odpowiedź dasz im, panie.
Wyszczujcie ich psami.
Królowie ci twierdzą, że są królami z dalekich wschodnich krain.
Co za królowie, co za panowie, aż mi się rozum już kręci w głowie. Bramy strzeżone?
Tak jest, panie.
Pałac pod bronią?
Tak jest, jaśnie panie.
Trzej królowie rozbrojeni?
Tak jest, najjaśniejszy panie.
Więc, hetmanie, niech mi tu wejdą na posłuchanie. Co za królowie, co za panowie, co może znaczyć obce przybycie? A może zamach na moje życie?
Kłaniamy ci się, królu Herodzie. Czy nie wiesz o nowonarodzonym królu żydowskim, który by miał na ziemi panować, a po śmierci w niebie królować?
Ja jestem królem żydowskiej krainy i nie znam żadnej świętej dzieciny.
Królu, He królu Herodzie, gdyśmy byli w pochodzie, gwiazda jasna się zjawiła i do twojego kraju nas przyprowadziła, ale teraz nam zgasła na niebie. Przyszliśmy do ciebie bardzo stroskani, abyś oznajmił nam znamienicie, gdzie się pobiło to święte dziecię.
Królu Herodzie, jestem królem ostatniego rzędu. Ci, którzy pytali się przede mną, która droga wiedzie do Jezusa Chrystusa, a ja pytam się, gdzie narodził się ten syn.
A już mi się nie naprzykrzajcie i mi głowy nie zawracajcie. Ja wam drogi nie wskażę, bo sam jej nie znam. Ale mam u siebie mość karabina. On ma świętych pism pół miliona. On wam wyjaśni to należycie, gdzie się zjawiło to święte dziecię. Przywołać mi tu mość karabina, parcha śmierdzącego, a ja się go zapytam o coś nowego.
Mośku rabinie, ty pogański synie, przybywaj, bo cię król Herod wzywa.
A, a nie on się wzywał i wyzywał, a co by on mnie nie wzywał?
Mośku rabinie, przy, pogański synie, przybywaj, jak cię król Herod wzywa po raz drugi.
Ziaro, ziaro, tam ci wędruje i na brodę czosnkiem i cebulą wysmaruje. Ziaro, ziaro, tam ci wędruje.
Mośku rabinie, pogański synie, przybywaj, bo cię król Herod wzywa po raz trzeci. A jeśli nie przybędziesz, to poślę po ciebie swego ordynansa.
A ne, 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 ordynansa, ordynansa, a mój dziadek ordynansów, ordynansów nie mieć, a ja jego mieć.
Chodź, a chleb, co za tu progi, to by se Żyd połamał wszystkie cztery nogi. A dobry wieczór, mości królu. Kłaniam ci się całym przodem do tyłu, całym przodem do przodu. Co wy od Żydka potrzebować, że tak wydziwować?
Mośku rabinie, pogański synie, powiedz tym trzem królom, gdzie narodził się Bóg.
A tym trzem królom fircypołom, to oni nie wiedzą, gdzie rośnie Bóg, a Bóg to rośnie w polu, na zagonie. Poszły go babki, dziadki, wyrwały, zagotowały, tak się ponajadały, że aż popękały.
Mośku, rabinie, pogański synie, powiedz, gdzie narodził się Bóg.
A, a Bóg, a Bóg, to wy nie wiecie, gdzie rośnie Bóg, a Bóg to rośnie w Eryński las. I poszły go tam te chłopy, bajory z Brzezówki, ścieli drzewo, porąbali, przywieźli je do domu, podrzyli na deski i zrobili z takie deski, becki, kolibecki i wychowali takie ładne dziwecki.
Mośku, rabinie, pogański synie, powiedz, gdzie narodził się nie Bóg, nie Bóg, ale Jezus Chrystus Mesjasz, Syn Boży.
To nie trzeba było mi tak od razu podać. Nie możesz karabina kilka razy wizywować. Ja do swojej głowy wywnioskować nie muszę. Ale ja mam tutaj ze sobą swoją Biblię. I tu napisane jest: przykazania od Mesjasza dane. Nie będziesz brał, nie będziesz miał. Nie będziesz kradł, nie będziesz jadł. A w dzień się nie kradnie, a jak się ukradnie, to się schowa ładnie. Wycałuję bliźniego swego, aż koszula spadnie z niego. Wycałuję bliźniego żonę, a ona mi za to złotą koronę. Ja to wszystko na dobry cel, na dobry interes. O tu, o tu napisane w Biblii jest, że prawdziwy Bóg to narodzić się w Betlejem na sianeczku. Tam go byli dwa byki, dwa osły i anieli, co zakręcone płyty mieli. Tyle wam może powiedzieć Mosiek Rabin, jego wysokomość. I proszę mnie tu więcej głowy nie zawracać.
Więc idźcie do Betlejem i pokłońcie się niemu, a jak wracać będziecie, to w me progi wstąpcie i mnie dać znajcie, abym i ja się jemu pokłonił. Moi żołnierze, bierzcie broń, pancerze, na koń siadajcie, do Betlejem miasta biegajcie, wszystkie dziadki ścinajcie, mojemu synowi bynajmniej, a resztu nie dajcie.
O królu Herodzie, najjaśniejszy panie, na twe rozkazanie wszystko się stanie.
Bóg się z Panny narodził, żeby ludzkość oswobodził. Tego dnia wesołego radujmy się, śpiewajmy, Bogu cześć dajmy. Upamiętaj się, marnotrawny synie, bo twoje bogactwo marnie wszystko zginie. Zostanie tylko tron, berło i korona, a ciebie...
Kto się do mnie zbliża, moc moja go poniża. Od narodów pobicie, potrzebne mi ich życie. Słyszę niespokojne głosy, zimny ogarnia mnie strach, palą się moje włosy, ach! Gdzie służba, przysiężni, stańcie z bronią orężni, król Herod wzywa was!
Król Herodzie, straszna nowina! Oto jest ścięta głowa twego syna.
Ach, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi, żem ja takiemu ciężkiemu czasowi popadł kłopotowi.
Król Herodzie, ja rozkazu nie wydawałem, a jaki otrzymałem, taki wykonałem.
Widzieliście tu gdzie króla Heroda? Chodziłam po górach, po lasach, po moczarach. Nawet na cholewianej górze byłam, dwanaście par butów zdarłam, a ciebie, królu, w tym domku znalazłam.
Pójdź, sucha koścista, otrzyj swoje złości, zdejmij ze mnie purpurę, nakryj swoje nagie kości.
Ja się nigdy nie wstydzę, choć szkielet mój nagi. Z tronu liberu szydzę, jak i z królewskiej powagi. Śmiertelną koszulę stroję i chłopów, i króle. Zimne moje uściski biorę dziecko z kołyski, otulę i ululę. Nawet panny spod ołtarza wiodę w ciemne grobołoże, a ciebie oszczędzę, morderco, potworze! Gdy tron twój się znosi, katafalk już stoi. Ciemna kamienna trumna do twoich pysznych pałaców wejść się nie boi. A teraz ostatni dekret powiadam i kosę na twój łeb zakładam.
Brrr. Ty sucho wynędzono, po coś tu przyszła?
Po króla nędznego, a ty po co czarny wiekienniku?
Po duszę jego, biorę ją dziś jak swego, moja dusza!
Moje ciało, bo mi się tak spodobało, a na zgodę pocałujmy się w brodę.
Król wiecznej chwały dziś się nam narodził, z kajdan niewoli lud swój oswobodził.
Brzmi wesoło świecie cały, oddaj ukłon Panu chwały, bo się to spełniło, co nas nabawiło serca radości. Bo się to spełniło, co nas nabawiło serca radości. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Chrystusa będzie w niebie wasza dusza królować.
Z wielkim weselem takiemu śpiewa. Moje dzieciąteczko,
Odejdź z tą krótkofalówką.
Śliczne paniąteczko, li, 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 laj. Moje dzieciąteczko, li, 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 laj. Śliczne paniąteczko, wszystko
My tam pod stajenką wszyscy będziemy, na spokojnie.
W tej stajence pod Tatrami.
Pod Tatrami, w tej stajence pod Tatrami.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tej samej okolicy przebywali porą pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł Pański i chwała Pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która jest udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: pójdziemy do Betlejem i zobaczymy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też pośpiesznie i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie.
Królowie przybyli do Jezusa tronu. Posłuchajmy teraz królewskich pokłonów. Pierwszy pokłon złoży król Europy Kacper i ofiaruje.
Jako król miałem wszystko i żyłem dostatnie. I choć wiele widziałem, ciągle czegoś mi brakowało. Serce wciąż było jakby puste. Walczyłem z pustką w sobie i wygrałem wojnę. Spojrzałem ku górze, gwiazda na ratunek przyszła i pokazała zbawienia kierunek.
Dziś Jezu składam pokłon przy żółku, przy sianie, niech miłość Twa na zawsze w mym sercu zostanie.
Król składa w darze mirrę.